Tokio. Dla przybysza z Europy czy Ameryki miasta japońskie są niewątpliwie egzotyczne. Pomimo betonu i szkła, nowoczesnych budynków oraz całej niepodważalnej nowoczesności Japonii. Centralna stacja Tokio ma rozbudowaną część stacyjną, ponieważ obsługuje kilka linii pociągu Shinkansen oraz pociągi dalekobieżne, miejskie i linie metra. Elektryczny budynek stacji Tokio z 1915 roku, zbudowany przez zafascynowanego architekturą zachodnią architekta Kingo Tatsuno. W okolicach stacji jest wiele różnego rodzaju sklepów, ale najbardziej popularne są domy towarowe. W domach towarowych sprzedaje się wszystko, począwszy od świeżych warzyw, gotowanych dań, poprzez odzież, biżuterię, artykuły sportowe, gospodarstwa domowego, a skończywszy na artykułach ogrodniczych. Porozmawiajmy o pachinko. Jest to najbardziej rozpowszechniona gra uprawiana w salonach gier dzisiejszej Japonii. Spopularyzowana po II wojnie światowej, polega na wprowadzaniu do automatu metalowych kulek, które przechodzą przez labirynt stalowych pręcików i wpadają do specjalnych otworków. Poznajmy Kioto. Japońska rodzina cesarska zamieszkiwała pałac w Kioto od 1331 roku aż do 1868, kiedy przenieśli się do Tokio. Dzisiaj zwiedzający mogą obejrzeć umeblowanie i delikatne dekoracje na jednogodzinnej wycieczce z przewodnikiem po Pałacu Cesarskim. Aby dostać się na to zwiedzanie, trzeba uprzednio zarezerwować miejsce, dzwoniąc do biura w Kioto, bądź dołączyć do jakiejś aktualnej wycieczki za okazaniem paszportu. Nocne życie w Kioto, tak jak w całej Japonii, tętni i potrafi zachwycić. Przykładem tego są liczne tematyczne bary czy kluby, gdzie fan Beatlesów może przykładowo posłuchać Johna Lennona.
My name is Seiichi Matsumura. <laughs> My nickname is John. From now.
You think you're so big, you feel nothing at all. I'm walking class, always something to be. I'm walking class, always To be.
Merci, merci, merci beaucoup. <laughs> あ、こんにちはって何やったっけな。
I know.
あれ。
I know.
Najprostsza metoda do poruszania się po Kioto to wsiąść w autobus i jechać. Główne pętle znajdują się na stacji Kioto. Na rozkładach jazdy jest wszystko zaznaczone także po angielsku, więc problemów nie powinno być ze zorientowaniem się, w którą stronę jechać. Niektóre z autobusów jeżdżą dookoła miasta, a niektóre tylko w tej z powrotem. Średnie ceny za autobusy to 220 jenów za pojedynczy przejazd lub 500 za całodniowy bilet.